Kasia Beata, temat pod tytułem Mistrz Gichin Funakoshi. Rozmyślam o Gichinie Funakoshim, bo swego czasu posiadałam taką książeczkę My Life, moje życie. Kaluniuś, spokojnie się przywitaj, super pies. I rozmyślam o jego ulubionych kata, między innymi Kankudai, a widzę dużo podobieństw Heian Nidan. I teraz też rozmyślam o Okinawie, bo znam historię <laughs> karate, kiedyś tote. I medytuję, znaczy medytować to jest rozmyślać, medytować, medytacja to także pewnego rodzaju modlitwa. Też wiele chrześcijan modlitwę bliskoznacznym słowem nazywa: idę pomedytować, idę pomyśleć, idę porozmyślać. Dużo rozmyślam. Dzień dobry, dzień dobry. Dużo rozmyślam, a w takim soft umyśle, mental power, koncentracji, zanshin, przychodzą ciekawe rzeczy. I rozmyślam, tak jak też mówił sensei Jorga, nazywane soke, bo jest soke stylu Fudokan. A kiedy opowiadali ci, którzy zdawali u niego na pierwszy dan, to mówili, że sensei Jorga wymagał, że jak mają do interpretacji jakiś jeden ruch, znajdź 10 zastosowań bunkai. I teraz, kiedy rozmyślam o kata Heian Nidan, Kankudai, chcę minimum znaleźć top 10 bunkai zastosowań, interpretacji ruchów. I to jest ciekawe, bo widzę tutaj bardzo dużo możliwości do ćwiczeń. A jak to mawiają też i sportowcy, trening czyni mistrzem, trening czyni mistrzynią, sensejką, sensejem, etc. Więc rehabilitując się, cześć piesku, cześć, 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 super psinko. Cześć. O, to jest dobra znajoma mojego psa. <laughs> Albo znajomy. Okej, tak czy siak, to wszystko na teraz. <laughs> Do następnego. Hej!